Dzień dobry widzowie. Dzisiaj elektryczny Nissan Ariya i oficjalne ceny modelu na rynku polskim. Będzie energetyzująco i drogo, także pozostańcie proszę ze mną do końca i zaczynamy! We wrześniu zeszłego roku miałem okazję zobaczyć nową Ariyę. Korzystając z zaproszenia jednego z dealerów Nissana, dotknęła mnie niepowtarzalna okazja poznania się z przedprodukcyjną wersją. W opisie pod filmem podlinkowałem wam wideo z wizyty. Moje pierwsze wrażenia jak na ten czas były bardzo pozytywne. Nissan Ariya zapowiada się na jedną z najciekawszych propozycji wśród pojazdów elektrycznych. Samochód potrafi zaskoczyć, a to za sprawą niezłych osiągów, zadowalającego zasięgu na jednym ładowaniu, a także ogromnej ilości systemu bezpieczeństwa i wsparcia kierowcy. Powracam do Was z tematem tego pojazdu, a to za sprawą publikacji oficjalnych cen modelu na rynku polskim, a więc tanio nie jest. Podstawowa wersja Nissana startuje od dwustu piętnastu tysięcy dziewięciuset złotych. W tej wersji otrzymujemy wersję o nazwie Advance i z mniejszym z dwóch dostępnych akumulatorów i najsłabszym silnikiem. Do codziennej jazdy ta konfiguracja jest w zupełności wystarczająca. Akumulator ma pojemność sześćdziesiąt trzy kilowatogodziny energii, a to wystarcza na około czterysta kilometrów spokojnej jazdy. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów wynosi przyzwoite siedem i pół sekundy, a tak przedstawiają się wybrane elementy wyposażenia podstawowego. Kolejna dostępna wersja nowego pojazdu to Evolve z akumulatorem o pojemności osiemdziesięciu siedmiu kilowatogodzin. Wyposażona jest w napęd na przednie koła i oferuje największy zasięg nawet do pięciuset dwudziestu kilometrów. Jest to tym samym najlepszy wynik spośród wszystkich dostępnych wersji Ariyi. Wersja ta startuje od dwustu pięćdziesięciu dwóch tysięcy czterystu złotych. A tak przedstawiają się wybrane elementy wyposażenia podstawowego. Zawiera w sobie to, co wersja Advance, plus dodatkowe wyposażenie. Od dwustu siedemdziesięciu ośmiu tysięcy czterystu złotych tyle nam przyjdzie zapłacić za najmocniejszą wersję Ariyi o nazwie e-Force osiemdziesiąt siedem kilowatogodzin i zasięgiem do czterystu dziewięćdziesięciu kilometrów w cyklu mieszanym. Pojazd ten wyposażony jest w napęd na cztery koła e-Force, a tak przedstawiają się wybrane elementy wyposażenia podstawowego. Zawiera w sobie to, co wersja Advance i Evolve plus dodatkowe wyposażenie. Tak, w całości prezentuje się cennik poszczególnych wersji. Prawda, że przejrzysty i klarowny? Jedna wersja i jeden dostępny napęd. Jak dla mnie idealnie. Ja to kupuję. Producenci innych marek, bierzcie przykład. A tutaj przebitka na dane techniczne poszczególnych napędów oferowanych w Ariyi.
Dokładnie dzisiaj, to jest dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, rusza przedsprzedaż nowego modelu. Producent przewiduje, że pierwsze modele z napędem na przednią oś, czyli Ariya sześćdziesiąt trzy kilowatogodziny i Ariya osiemdziesiąt siedem kilowatogodzin, trafią do pierwszych klientów już latem tego roku. Z kolei Ariya e-Force osiemdziesiąt siedem kilowatogodzin z napędem na obie osie późną jesienią dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Głównymi konkurentami Ariyi będą między innymi takie modele jak Tesla Y, Volkswagen I D cztery czy Ford Mustang Mach-E. Co sądzicie o pojeździe i cenach nowego Nissana Ariyi? Czy ma szansę na sukces? Napiszcie w komentarzu, co chcielibyście jeszcze wiedzieć na temat tego modelu. Żeby nie przegapić kolejnych materiałów, już teraz koniecznie zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. Do zobaczenia niebawem. Cześć!